Siemano, siemandero. Witam w poniedziałek, witam w poniedziałek. Jak zawsze w poniedziałek parę rzeczy trzeba pozałatwiać. A ja przede wszystkim chciałbym podziękować za wczorajszego lajta. Jak zawsze miło mi było was widzieć. Dziękuję ślicznie. Zaraz powiem trochę o tym celu, bo to tam różne rozkminy są, o co chodzi z tym celem, że trip pociągiem do Białegostoku. Ten wczorajszy cel, tam 350 zł bodajże, będzie na to albo wyjazd w góry, w Tatry i zdobywanie gór Tatr. Wyjazd prawdopodobnie dwudniowy, raczej może trzy. W zależności jeszcze, bo o Jezus, w zależności, wiecie, od tego, jak finansowo będziemy stali. O cholera, o cholera, puści mnie czy nie? Dobra. W zależności jak będziemy stali finansowo, no chciałbym dłużej, żeby coś kurdykolwiek zdobyć, nie? Ale się okaże się. A jeżeli góry nie pykną, bo może być tak, że może nie być pogody. Pamiętajcie, że to trzeba wszystko rezerwować dużo wcześniej. Dobrze, że nie trzeba płacić, mam nadzieję, wcześniej. No to będzie trip pociągiem. Pociągiem, jaką trasę zrobimy tripem pociągiem? Albo Suwałk do Tatr, nie, Suwałk nad morze przez Tatry, coś takiego. Oczywiście spanie w pociągu będzie, bo innego wyjścia wtedy nie ma. Wtedy taki trip będzie kilka godzin w jakimś tam mieście, na pewno w Zakopcu, w jakimś nadmorskim i tak dalej. I to będzie wtedy też 2 albo 3 dni, czyli też 2 noce w pociągu, będzie ciężko. Jeżeli nie będzie pogody w Zakopcu, nie? No bo tutaj, wiecie, tutaj może być różnie z tą pogodą. No i mówię, albo przez góry nad morze, albo przez morze nad góry. No jeszcze się zastanowimy, jak to rozegramy. I na to przeznaczę to pieniądze. I na to na pewno. I gwarantuję wam, że jeden z tych wyjazdów będzie, bo skoro mam jeździć i podróżować, to będę to robił. Jeżeli zbieram jakiś cel, no to będziemy się starać to, słuchajcie, to robić. Mam nadzieję, że ludzie będą zadowoleni. Ja osobiście wolałbym jednak wyjazd w góry, ale tutaj finansowo trochę może być gorzej, bo Oprócz dojazd pociągiem w tej z powrotem dochodzi jeszcze nocleg i tak dalej, no ale zobaczymy, może się uda. No i pogoda, gdzie jak mi zacznie walić deszczem, no to nie ma szans. Jak mi zacznie walić deszczem, to nie ma szans, żebym, słuchajcie, gdzieś wyszedł w góry, no bo to i wtedy siedzieć w Zakopcu, czy tam pod Zakopcem, tak po prostu, aby siedzieć, trochę to bez sensu, nie? Także wszystko się okaże, wszystko się okaże, jak to będzie. A co poza tym, słuchajcie, poza tym to jeszcze powiem wam, że zamówione jest już biurko do tego mojego ala studia, tak bym powiedział. Więc na pewno będzie nagrywka, jak tylko przyjdzie biurko. I widzicie, na co ja wydaję pieniądze? Na takie właśnie rzeczy. Więc na pewno jak przyjdzie biurko, na pewno będziemy je składać, bo potrzebne jest mi większe biurko, ponieważ muszę mieć 3 monitory. A plan jest taki, że zamówię, to już bardziej dla graczy, że zamówię Far Cry'a 6 i prawdopodobnie będziemy go przechodzić na lightach. Na lightach oddzielnych, na lightach, gdzie ja czytać komentarzy nie będę, bo będę zajęty grą, chyba że tam jakiś tam coś tam po łebkach przeczytam. Oczywiście nie ukrywam z monetyzacją, kto będzie chętny, to wesprze i będą pieniądze przeznaczane na kolejną grę. No Far Cry myślę, że jest na tyle długi, że zanim ja go przejdę, to wyjdzie 10, kurde, gier nowych. Tak podejrzewam w moim przypadku, no ale będziemy przechodzić prawdopodobnie Far Cry'a na żywo, szóstkę. I co oprócz tego, no te biurko jak już zmontuję, no to całkiem możliwe, że wrócą, uwaga, wrócą lajty po lajtach, czyli wróci nasz wspaniały, gdzie tu zaparkować? Nasz wspaniały, nasze wspaniałe wycieczki tirem, tak bym powiedział. I to tyle z mojej strony, 5 minut gadania, a mi dzień ładnie się zaczyna, bardzo miło i sympatycznie. Ja was pozdrawiam słonecznie, ale zimno. Idę zobaczyć, po ile ten Far Cry, masakra, <laughs> chyba ponad 200. Jezu Chryste, to ja zbankrutuję kiedyś. Żeby wam pokazać, kurde, granie ponad 200 trzeba wpierdolić, plus biurko, ale biurko się przyda. Także będzie powrót może w końcu tirów, bo w końcu będę mógł postawić kierownicę jakoś po ludzku i będę miał miejsce na 3 monitory, także będzie dobrze. Trzeba brnąć do przodu mimo wiatru, który wieje cały czas w oczy. Mówię o hejcie. Pozdrawiam was też serdecznie. Bez was też by było <laughs> nudno.